Witam. To co za mną to jezioro, które zamarzło, ale to tak ku przestrodze, żeby na razie jeszcze nikt tam nie wchodził na jakieś stawiki, stawy, jeziora, szczególnie jakiego nie znacie, bo lód dopiero w zasadzie jest drugi dzień, więc on jest jeszcze bardzo słaby, żeby tragedii jakiejś nie było, ale to tak tylko na marginesie wam powiem. No i co? Pogoda jest piękna. Na zewnątrz w tej chwili minus czternaście, żebyście wiedzieli, jak to wygląda tutaj w północno-wschodniej Polsce, tak? Czyli zróbmy pogoda Ełk. I mamy tutaj, widać, minus czternaście. Ja zaraz powiększę ekran w telefonie, bo odczuwalna, o tu, tu widać z tej strony chyba, nie? Minus dwadzieścia dwa. Lecz ciutki wiaterek jest, także jest ok. Słuchajcie, zrobimy ogólnie też próbę, jak to w domu tam wyszło. Na zasadzie, fajnie śnieg tak tutaj, nie? Ten skrzypi pod butami. Zrobimy próbę z pompą ciepła. Teraz jest już, nie wiem, w pół do pierwszej, ale ja o dwunastej nagrałem taki króciuteńki tylko wstawkę, jak to wyglądało w domu. Sprawdźmy, co pokazuje sterownik wewnętrzny. Widać tutaj temperaturę dolna to jest zadana, czyli tyle powinno być. Górna to jest temperatura, która jest w tej chwili, czyli pompa ogólnie pracuje, jest w trybie pracy. Data siódmego styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina dwunasta zero cztery, na zewnątrz minus czternaście. Pompa chodzi w trybie standard, wcześniej chodziła cały czas w trybie green, czyli w takim albo eco, zależy jak u kogo to się nazywa, a standard to jest coś takiego, że pomaga dla pompy, mają pomagać też grzałeczki. Bo ogólnie cały film, jak pompa sobie poradzi, będzie jutro. Dzisiaj tylko sobie tam pospisywałem, spisałem też liczniki, żeby jutro po dwudziestu czterech godzinach sprawdzić, jak to wyszło. Ze względu na to, że, że tam niektóre osoby właśnie pytają się o to, jak tu pompa działa. Pokażę Wam też w tym filmie jutrzejszym, ile w grudniu pompa zjadła energii na ogrzanie chałupy i na ciepłą wodę. Czyli takie będą jakby, nie wiem, no ile zużyła pompa w grudniu i, i będzie taki dniowy, bo dlatego, że dzisiaj w nocy było tutaj około minus osiemnaście, Czyli jednak synoptycy się nie pomylili. I jeszcze dzisiejsza noc, czy ta była noc, była bardzo zimna, już chłodna. I ta noc, która teraz ma być, zobaczcie, w dzień nie odpuszcza, cały czas jest sporo na minusie. Jeszcze ma być też na minusie i minus tak samo osiemnaście. Później ma już być troszkę cieplej, nawet do zera spaść. Także jest jak jest i to będzie takie podsumowanie tego jednego dnia, czy ta pompa w ogóle daje radę i, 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 i w ogóle jak to działa, ile tam tej energii poszło. No, a poza tym, no co, fajna jest pogoda, każdy, kto może gdzieś tam wybrać się na spacer, to niech idzie jeszcze na spacer, chociaż film pewnie będzie późno, więc już wszyscy będą po spacerach. Gdzieś tam czy po lesie, czy po mieście, nie wiem, po promenadzie jakiejś, po jakichś deptakach i tym podobnych sprawach, bo ten, ta fala mrozu przesuwa się w tamtą stronę Polski zachodniej, ale czy do samego zachodu dojdzie, to nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, nie sprawdzałem temperatury tam, y, pogody, nie? No i tyle, no nie ma co tutaj za dużo y, gadać. Dzisiejszy film tylko taką będzie jakby mm, zajawką do jutrzejszego filmu y, i za chwilę pokażę Wam, y, jak sobie tam dokarmiamy ptaszki i tak dalej i tak dalej. Nie ma tutaj sensu za wiele dzisiaj mruczeć i opowiadać, aby opowiadać. Także trzymajcie się, miłej jeszcze niedzieli pewnie, no bo jutro znowu do pracy. Ja jeszcze mam wolnego trochę, ale większość ludzi normalnie idzie jutro w poniedziałek do pracy, więc jutrzejszy film będzie taki bardziej może treściwy. A dzisiaj to tylko tak, żebyście sobie popatrzyli, jak to tutaj u nas wygląda.